Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Little Mermaid. Dzisiaj mam dla Was wyjątkowy haul zakupowy, będzie to taki typowo wakacyjny haul, także mam nadzieję, że Wam się spodoba, także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i zaczynamy. Pokażę Wam dzisiaj ubrania, które kupiłam między innymi na ostatnich wyprzedażach, ponieważ no, lato niestety, właściwie wakacje się już powoli kończą, dlatego jest teraz dużo wyprzedaży. No ale też pokażę część rzeczy, które kupiłam już jakiś czas temu, ale po prostu nie miałam ich okazji jeszcze założyć. No więc pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, to jest ta koszulka z jednorożcem. Może ją kojarzycie, pokazywałam Wam na jednym haulu, ale tam kupowałam głównie rzeczy takie bardziej, wiecie, do mojego pokoju. I to było dokładnie 8 lipca, właśnie jak było moje testowanie, to właściwie moja mama kupiła tą koszulkę, ale mi się też spodobała i tu jest taki napis I live in my own reality. Jest taki jednorożec. Jest bardzo fajna i ona była w house'ie i na wyprzedaży była za 20 zł. To więc tak wygląda, ok. I teraz może przejdę już do rzeczy, które kupiłam ostatnio. Właściwie część też kupiła moja mama. No więc będą może na początek rzeczy z Sinsaya. I właściwie będą to same t-shirty. Ok, tak więc może najpierw pokażę Wam, jak to wygląda, a później pokażę to na sobie. Ok, pierwszy t-shirt to właściwie moja mama kupiła właściwie dla siebie. No ale my czasami się wymieniamy ubraniami i to jest taki t-shirt, jak widzicie, on jest właściwie taki czerwony na żywo i ma takie tutaj takie białe, nie wiem, takie kropeczki. Tak to wygląda. I za chwilę pokażę to na sobie. Ok, jestem już z powrotem. Tak wygląda ten t-shirt. Ok, i teraz pokażę Wam kolejny t-shirt Sinsaya. Ok, kolejny t-shirt tak wygląda i on kosztował 6 zł na przecenie. To widzicie, jeszcze mam taki rozmiarówkę, że to jest rozmiar M akurat. I on ma taki napis Mentally in Cali. I na początku też nie wiedziałam, o co chodzi, ale sprawdziłam i Cali to jest takie miasto w Kolumbii. No. Ok, i on jest właściwie taki bardziej różowy. Tutaj w tym świetle trochę wydaje się bardziej czerwony. No i za chwilkę pokażę go na sobie. Ok, jak widzicie, on jest troszeczkę większy, tak troszeczkę luźniejszy, ale bardzo mi się podoba. Ok, teraz przejdę może już do rzeczy, tym razem to będą rzeczy z H&M-u. Tam kupiłam dwie bluzki. Ok, no więc pierwsza z nich to jest taka żółta bluzka i ona jest bardzo fajna, bo ma napis Paris. <laughs> I takie bardzo fajne ma tutaj, zobaczcie, na tym napisie są jakby takie kwiatki. I w sumie ostatnio lubię właśnie żółte rzeczy, zresztą mi się kojarzą właśnie z wakacjami. I on też ma fajny tutaj, zobaczcie, taki supełek, więc już nie trzeba samemu tego wiązać. I za chwilkę pokażę to na sobie.
Okej, tak to wygląda. Tak wygląda ten supełek. I on kosztował 16 zł, bez grosza. Na wyprzedaży też. Okej, i teraz będzie drugi. To jest bardziej taka bluzeczka niż t-shirt. Ona jest bardzo fajna, ona jest takie cytrynki. Zauważyłam, że ostatnio jest właśnie taka moda na te cytrynki. Powiedziałam i torby z takim motywem cytrynek i w ogóle dużo rzeczy <laughs> z cytrynkami. No i to już niestety cena urwana, ale podejrzewam, że też to było chyba coś koło 16 zł, albo może nawet mniej. No i to są też takie fajne rękawki. Dobrze, za chwilę pokażę to na sobie. Okej, tak wygląda. Bardzo mi się podobają te rękawki, bo one z jednej strony macie jakby taki krótki rękawek, ale bardzo taki <laughs> krótki i także ona jest doskonała na upały. Ostatnio jest bardzo gorąco, to jeszcze jest takie małe rozcięcie, nie wiem jak u Was, ale u mnie jest bardzo gorąco ostatnio, tak więc ta bluzka jest idealna na upały. Okej, i teraz przejdę może już do rzeczy z New Yorkera. I może pokażę Wam rzecz, którą właściwie kupiłam wczoraj. I to jest taka długa spódnica, jak pewnie już to zauważyliście, ona tu leży. Ale ją pokażę Wam w stylizacji, bo to jest taka długa spódnica. Ja właśnie w sumie szukałam długich spodni. Wiecie, ja lubię takie długie, luźne spodnie, jak już Wam mówiłam. No ale niestety nie było takich spodni. No ale to była ta spódniczka i ona kosztowała 24 zł 95 groszy dokładnie. I jest długa, jest do samej ziemi, ja właśnie bardzo takie lubię. I tą bluzeczkę, przepraszam, tą spódniczkę pokażę razem z bluzką, bo to tak według mnie pasuje. I tak akurat będzie bluzka z długim rękawem, czy akurat już powiedzmy na chłodniejsze dni. I to akurat moja mama kupiła w Reserved. I to było na przecenie za 10 zł. I jeszcze ma taki, wiecie, eco-wear, że niby z ekologicznej bawełny jest. To jest taki golf biały, ja zawsze chciałam biały golf. I w końcu się udało. Okej, i za chwilkę pokażę tą stylizację na sobie. Okej, więc tak wygląda ten golf. On mi się przyda już później na jesień, myślę. I tak wygląda ta spódniczka. Że wejdę na krzesło, to pokażę wam ją w całości. Okej, więc jak widzicie, jest bardzo długa, fajnie się układa, jest też fajna na upały. Więc tak wygląda ta stylizacja. Wydaje mi się, że to do siebie pasuje, bo to są takie białe kwiaty. Okej, i za chwileczkę ostatnia rzecz, też z New Yorkera. Tylko że tą rzecz akurat <laughs> kupiłam już naprawdę dawno temu, a ponad rok. Po prostu nie miałam okazji wam tego pokazać. Kosztowało to chyba coś koło 20 zł, tak mi się kojarzy. To jest taka koszula w takie koty. <laughs> I nie miałam po prostu okazji wam jeszcze tego pokazać, więc zaraz pokażę wam jeszcze tą koszulę. Okej, tak wygląda ta koszula. Takie fajne koty, ja <laughs> lubię koty. Ja też miałam taką fazę na koty, dlatego ją kupiłam.
Okej, więc to były już wszystkie rzeczy, które kupiłam ostatnio na moim wakacyjnym haulu. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobało, także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!